Jestem z powrotem, czekajcie, zasunę tą klawiaturę. Wszystko się ładnie nagrywa i kontynuujemy. Dobrze. W ogóle co tutaj robi Nevada u góry? Myślałem, że nie mam już tyle slotów wolnych. Tak. Naszym teraz tutaj zadaniem jest pozbycie się tych tutaj kratek, bo inaczej nie wejdziemy, no zginiemy. Tam mamy delcię zieloną, jak widzieliśmy. I aptenia! Nareszcie, nareszcie. Mamy aptenię. Bierz aptenię, Lara. O, i znowu te ślady dziwne. Jak ktoś z was wie, może albo jakieś teorie spiskowe, co to są te ślady, to mi niech napisze w komentarzu. Bardzo bym prosił! <laughs> Żart. Oczywiście. Dobra. Szczypiorek tutaj mi tutaj macha ręką.
Okno zamknij.
A, no teraz nie mogę.
Teraz musisz.
Ale sekundkę czekaj, bo muszę zamknąć okno, bo szczypiorek się boi zimna, bo... Zaraz sekundkę, dobrze? Przepraszam, już jestem. Nie robiłem cięcia, no bo to moment był. Czy tak, więc... Dobra. I teraz zapisać warto, ponieważ ten strażnik bywa upierdliwy. Otwieramy te drzwi i szybko te. Nie. Dziadygo głupi. No. No, Lara, weź mi stąd idź, ty tania małpo. Dobra. I teraz jak najszybciej do naszych zięciów, chciałem powiedzieć, więźniów, którzy nas uratują. Więźniowie, ratujcie Larę. Pomóżcie nam. Bo oni muszą go zabić. Więźniowie. Help me, help me. Dobra, oni się już nim zajmą. Bo wiecie, inaczej męczyłbym się ze stratą apteczek i tak dalej. Ale tak czy tak chyba będę musiał wziąć apteczkę, bo jakoś tak życie, nie mam specjalnie dużo życia. Dobra, zabity. Nic nie zostawił? O, aptenię zostawił. Wyśmienicie. Dobra. Lecimy dalej. I teraz możemy bez problemu wejść do tamtego pomieszczenia. Nie tu. Bez problemu możemy teraz wejść do tamtego pomieszczenia, w którym on był i wiecie, nie stracimy życia ani nic takiego. Ja przez większość swojego życia oczywiście utrudniałem sobie właśnie życie i wiecie, jak on tutaj latał, to ja wciskałem te wszystkie przyciski. Nie przyszło mi do głowy, że mogę do tych strażników iść. O, znaczy więźniów. I muzyczka śliczna. Uwielbiam ją.
Tak, i tutaj znowu mamy komputerki, ekraniki. No jak to chciałem powiedzieć w wojsku, no jak to w więzieniu, żeby, wiecie, kontrolować więźniów. I tak, mamy tutaj tak. Blacha z... nie. Garnek z zupą, mniejszy garnek na sos, blacha z ciastem i znowu garnki. Szczypiorek tutaj jest. I kolejna blacha na ciasto, ale dobra. Szczypiorek wie, że to się nagrywa i to brzmi, jakbyś miała gruźlicę. Może coś powiesz do nich? No może byś coś powiedziała. Tylko nie drżyj się, bo jest...
Powiem tak, że nie dlatego, że się boję zimna, tylko wyszłam spod prysznica, bo idę na nockę, a on ma otwarty balkon na rozcież, a nie mogę pozwolić sobie na chorobę, bo zabierają mi dodatek. Za nocki. Za frekwencję. Skończyłam.
Nie. O, już myślałem, że spadnę. Tak. Ale szczypiorek boi się zimna tak czy tak. Dobra. I teraz jesteśmy tu. W ogóle wzięliśmy delcie, czy nie? Zaraz zobaczymy. Chyba tak. Szczypiorek, bo ktoś może zrobić z ciebie remix, wiesz?
Oh yeah.
Najgłupszych rzeczy. I ty się nie pozbierasz. I światło, nic nie widzę, weź zgaś tam światło. I słyszymy muzyczkę. <clears throat>
Zaraz usłyszycie.
I idziemy po drabince. <clears throat> Przepraszam. A szczypiorek nie włączaj.
To ci nie wyłącz.
Dobra, i lecimy do górki. Tak, i tutaj...
To jest... A nie, zaraz. <laughs> Piosenka jest o was. O mnie i o nim. Czekajcie.
To ja zapiszę w tym czasie. Odsuń, bo będzie trzeszczało.
Nie wiem, w jaką to jest... Z której strony leci.
A co to jest w ogóle?
Z której? Sorry, odpocznij.
To nie jest o mnie piosenka.
My mind!
Jesteś chora.
<laughs>
Ale chcę oglądać Larę.
No graj. Dowiedzie ulubioną fragment.
When you're out there without care, yeah, I was out of
Coś tu, ma podgląd muzyczny.
Ja wiem, ale co ja mam mówić? Tutaj idziemy do góry.
Wszyscy chyba znamy tę piosenkę, prawda?
Tylko może w innej wersji niektórzy. No dobra, i lecimy do góry.
Does that make me crazy? Does that make me crazy?
Szczypiorek wie, że to będzie w internecie.
Does that make me crazy?
A odsuń trochę.
Probably.
And I hope that you are having the time of your life.
Lecimy dalej. Jeszcze nie mogę się pozbierać do tej pory.
But think twice.
Twice. That's my only advice.
Ty jak nazwać ten odcinek? Szczypiorek śpiewa.
Who do you think you are?
Może już wystarczy.
Bless your soul.
Dobra, już.
'Cause you really think you're in control.
I jesteśmy w miejscu zielonym.
Idę suszyć włosy.
Mam nadzieję, że wam się podobał akompaniament szczypiorka w śpiewu.
Idę suszyć włosy chwilę.
Tak, ona idzie suszyć włosy na głowie. I jesteśmy w zielonym miejscu. Jak mamy tutaj strażnika, mam nadzieję, że wam się podobał jej wykonanie. To taki mały bonusik dla... O Jezus Maria, gdzie ty mi tu, człowieku, mnie bijesz z tą pałą. Ludzi z pałą spotkamy jeszcze w Tomb Raider 2. Dobra. Tam na razie nie idziemy, zaraz wam pokażę czemu. Ale w tym musimy teraz ratować dupę. Uuu, dobra. Lecimy. Znowu muzyczka. Musimy ratować dupsko. I wyzwalamy. Unleashed the prisoners. Uwolnić więźniów. I zapis. Fajna muzyka tutaj jest. Ej, zobaczcie. I to jest takie właściwie dziwne, bo tutaj jest jedyne inne łóżko. Tak się różni, takie dziwne to jest. Takie głupie z mojej strony, ale jest inne. Dobra, i oni nam za niego załatwią. Oni za nas go załatwią. Znaczy właściwie on, bo to jest jeden. I lecimy. Mam nadzieję, że zabił dobrego. W sensie, że wiecie, że strażnik został zabity przez więźnia, a nie, że na odwrót, bo kiedyś mi się zdarzyło, że na odwrót musiałem wczytywać grę. Nic przyjemnego, wierzcie mi. Dobra, czas na zapis. Dobra. I lecimy. I teraz tak, wam powiem, czemu tutaj nie idziemy. Tak. Jeżeli się przyjrzycie, zobaczycie, że tutaj są lasery. I zaraz wam pokażę, co się stanie. I zginiemy, bo jest trochę daleka droga. No, także nie ma sensu tam iść. Też myślę, że jak ma się dużą ilość apteczek, to może się uda. Jak wiecie, jak szybko przebiegniecie, ale... <gasps> On pewnie ma tą cholerną kartę. Muszę się teraz cofać. Cholera, ja to zawsze za szybko coś zrobię, a potem muszę, wiecie, ponosi tego konsekwencje. No oczywiście, że kartę zostawię. No. I strażnicy Lara, że ty się nie boisz, że oni ci czegoś nie zrobią. To jest ciekawe. No ale autorzy tego nie przewidzieli, że ja mogę mieć taką pokrętną wyobraźnię. Dobra.
Lara, nie do końca mi o to chodziło, ale dobra, niech ci będzie. Czas na zapis. O, już nadrobiłem ilość zapisów, widzę. Dobrze. I lecimy. Teraz mamy tą kartę, zobaczymy, jaka to jest karta. Key card type B. Musimy ją użyć. Dobrze. Dziwne, że mamy tutaj ta właśnie klucz typu A, a ten typu B. Akurat to jest takie dziwne. Mogli się postarać, na przykład klucz do, nie wiem, schronu, nie wiem, cokolwiek. Tak, i tutaj jest pierwsza nadzieja. Zobaczcie. Myślicie, że to broń. Podchodzicie. Tak, broń. Tak, może chociaż Uzi. A gówno, prawda. Bo naboje tylko. Śmieszne i duża apteczka. Za pierwszym razem przynajmniej ja tak myślałem, że tutaj będzie, no, że tu będą choćby, nie wiem, Uzi czy coś takiego, tylko naboje. Tak, i wyłączyliśmy teraz laserki, więc możemy lecieć dalej. Lecimy, lecimy. Zawsze mnie też fascynowało... Lara, co ty robisz? Aha. Po co są tutaj te taśmy? Znaczy wiecie, te takie, no wiecie, to coś takie tutaj przed Larą. Tak się zawsze zastanawiałem, po jaką cholerę to jest. Dobra. I ogólnie tutaj w tej planszy można popełnić jeden śmiertelny błąd. Pójść w nieodpowiednie miejsce i wiele razy mi się to zdarzyło. Mam nadzieję, że teraz tego nie zrobię. Dobra. Dobrze, dobrze. I zanim pójdziemy, wiecie, bezpośrednio tam, to znowu ratujemy sobie dupę. Idziemy po naszych ulubionych więźniów. No patrz. To jakieś napisy są po bokach. Nie wiem. Jakieś dziwne napisy są. I otwieramy. Tak nie wiem, czy to i te i te drzwi trzeba otwierać, czy nie. No zawsze jedne i drugie otwierałem. Dobra, co my tutaj mamy? Pusta cela. O, i tutaj w ogóle nie ma nawet tego okna. To jest dziwne, to już w ogóle jest izolacja, straszne. Nie chciałbym być tak izolowany. No dobra. I teraz idziemy tam, bo już strażnik na pewno został wyeliminowany. Także możemy sobie spokojnie pójść. <clears throat> Tak. I on zostawił coś, co się nazywa O, flarki też. Yellow Security Pass. No i nam się to przyda. I mamy flarki moje ukochane. A zawsze się zastanawiałem, co to jest to MP. Jeżeli ktoś z was wie, to...
Dobra, kończę. Ja muszę zrobić coś.
No już. MP się zastanawiam, co to jest. Nie wiem. Może ktoś z was wie. Myślę, może, że nie wiem. Coś police, nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Tak. I to jest takie coś dziwne. Nigdy nie wiem, po co to jest. Mi się zdaje, że to ma, wiecie, jakieś... Nie wiem, jak coś sobie leci górą, jakaś rakieta, to żeby, nie wiem, to zestrzelić, wykryć, nie wiem. Coś tak mi się zawsze kojarzyło. I wkładamy Yellow Security Pass. I mamy drzwi otwarte. Nareszcie. Tak. I zobaczcie. Jakiś bardzo interesujący samolocik. Cóż to może być? To, czego bała się wiele razy Szczypiorek, czy przestraszyła się właściwie, to co spotkaliśmy w poprzedniej planszy.
Dobra, kończ. No muszę sobie też komputer. Bardzo ciężko. To choroba zmienia, nie?
Zaraz. Taki.
Thank you.
Dobra. I tutaj idziemy ostrożnie. Można też zjechać i wiecie, szybko to zrobić, ale zazwyczaj wolę to zrobić w ten sposób. Dobra. Wybaczcie Szczypiorkowi, że tak śpiewa, ale ona ma dzisiaj głupawkę.
Co ma?
Głupawkę masz.
Dobra.
I dalej lecimy. I teraz tak, szybko, jak najszybciej tylko możemy. Chodź tu, dziadu. Tak. I wyłączamy z powrotem.
Ej, no bo zobaczymy.
Bo...
Jak mnie zarazisz katarem, to cię zabiję.
Aha. Nie moja wina, ja się sam w szkole zaraziłem.
I nie boisz się, że ich zarazisz?
Nie, co mnie oni obchodzą.
Let's playacze.
A, no. Nie, też nie mogę zarazić przez mikrofon.
Jak nie?
No nie. No to nie było do was, że co mnie oni obchodzą, wiecie, myślałem, że osoby, które, wiesz, przebywają ze mną.
Dobra, mam 10 minut niecałe. Musimy się pożegnać.
Teraz za chwilkę, już mamy. Te lasery by nas zabiły.
Time to
Seti, Boże, co ja gadam?
say goodbye.
Te lasery by nas zabiły, więc ostrożnie. Tak. I to jest, to właśnie zaraz będzie to badziewie. A nie, jeszcze nie, dobra. Przed tym badziewiem zapiszę i zakończę let's playa.
Tak, to jest to badziewie. Dobra. Także tak, zapiszę ostatni raz. W następnym parcie dokończę tą plażę. Także tak, mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Zachęcam do komentowania i oceniania. Szczególnie do komentowania, bo naprawdę takie jest nieprzyjemne, że nie komentujecie, a oglądacie. Także no co. To Szczypiorek, pożegnaj się. No. No mu.
Chciałam się pożegnać, bo tu idę na stół operacyjny i nie wiadomo, czy przeżyję. Żegnam.
Tak. No. <laughs> Dobra, no to co, dzięki za oglądanie i cześć!